To może bym mogła w niedzielę na YouTubie zrobić taki live kontynuacji tego naszego spotkania i opowiedzieć Wam dalej o tych przykładach na to odnajdywanie tej drogi, na to bycie w drodze z A do B. Bo przecież nie wiem, co będzie na mecie, ale wiem, w jakim jestem teraz miejscu i wiem, co mnie się wydarzyło, żeby właśnie te mnóstwo tych przykładów na to, jak jestem prowadzona i w jakim jestem miejscu, jako dowody na to, że można żyć w trzeźwości na mega korbie, to że właśnie od tego jest ta przestrzeń social mediowa, żeby się móc dzielić właśnie. Chciałam powiedzieć, że tak naprawdę w niewygodzie tkwi klucz. I że jeżeli wtedy Instagram zablokował mi ten dostęp do <clears throat> live'ów, co wymusiło na mnie właśnie stworzenie tej przestrzeni restroomu, to właśnie ta niewygoda powoduje to, że mnie się serce poszerza i mnie się misja poszerza i mnie się chce dalej żyć i poszerzać ten temat, ponieważ wiem, czuję to bardziej sercem. Nie wiem, bo to serce wie, a rozum cały czas się zastanawia i analizuje, że jeżeli znajdę soulmate, która słucha mnie, która też tego potrzebuje i znajdzie tam wiele wspólnych tematów i wspólnego patrzenia na świat ze mną, to najprawdopodobniej będzie chciała wejść ze mną też w rozmowę i poznanie mnie bliżej. Ja bardzo do tego zachęcam, do tego kontaktu 1 na 1, ponieważ myślę, że tam się też odkrywa wiele przestrzeni do wymieniania się tymi doświadczeniami. To cudowne. Chciałam powiedzieć, że na 15 punktów, które tutaj zanotowałam, został ruszony tylko w 4 aspektach, więc mam o czym mówić na następnym spotkaniu. Słuchajcie, dla mnie to była ogromnie czysta przyjemność. Jestem mega wdzięczna, że to już za mną, ale też jestem mega szczęśliwa, że mogłam się z Wami tym wszystkim podzielić. I no cóż, pozostaje mi tylko Was zaprosić na tą niedzielę najbliższą, 3 sierpnia o godzinie 11 na kanale YouTube. I być może dołączysz. Zapraszam serdecznie. Dziękuję uprzejmie.